W Sejmie odbyło się pierwsze czytanie projektu nowelizacji Kodeksu pracy w zakresie uregulowania pracy zdalnej oraz prewencyjnej kontroli trzeźwości. Jak zapowiadają przedstawiciele rządu, przepisów mamy spodziewać się jeszcze tej jesieni. Ze względu na drastycznie krótkie vacatio legis, które wynosi zawrotne czternaście dni, pracodawcy już teraz muszą przygotować się do wypełnienia szeregu nowych obowiązków. A to nie będzie krótka piłka i szereg wzorów do ściągnięcia z internetu absolutnie nam nie pomoże. Trzeba będzie naprawdę włożyć w to sporo pracy. Tutaj rozwiązania będziesz musiał dostosować do indywidualnych ustaleń w Twojej firmie. Obowiązki informacyjne, regulaminy, narzędzia. Żeby dostosować firmę do nowych obowiązków kodeksowych, trzeba mieć solidne podstawy merytoryczne. Zapraszam Cię na nowego H R Detektywa, w którym omówimy nowe obowiązki po stronie silniejszej strony stosunku pracy, czyli pracodawcy. I ja się nazywam Monika Smulewicz i jestem ekspertką prawa pracy i autorką bloga H R na Szpilkach. Jeśli interesuje Cię prawo pracy, koniecznie wejdź na mój blog i dołącz do największej w Polsce społeczności praktyków prawa pracy i kalkulacji wynagrodzeń. Koniecznie też zasubskrybuj mój kanał i zaczynamy. News pierwszy. Praca zdalna, dokumenty wewnętrzne, regulacje, B H P i koszty. Czy wiesz, że na mocy zmienionych przepisów pracodawca będzie musiał określić w przepisach wewnątrzzakładowych, które grupy pracowników będą mogły korzystać z instytucji pracy zdalnej, a następnie ustalić, w jaki sposób pracownicy wykonujący pracę zdalną będą zobligowani potwierdzać swoją obecność i gotowość do pracy. Wewnętrzne regulacje muszą objąć swoim zakresem zasady pokrywania kosztów pracy zdalnej w formie ekwiwalentu bądź ryczałtu. Ekwiwalent znajdzie zastosowanie, jeśli pracownik świadczy pracę za pomocą materiałów i urządzeń niezapewnionych przez pracodawcę. Wśród osób, które rozważnie i odpowiedzialnie już rozpoczęły wdrożenie, wiele wątpliwości budzi kwestia ustalenia rekompensaty kosztów pracy zdalnej. Pracę należy rozpocząć od spisania listy potencjalnych świadczeń, a następnie oszacowania rzeczywistych kosztów z nimi związanych, w ta- takich jak instalacja, serwis, eksploatacja i konserwacja urządzeń, tudzież narzędzi do pracy. W dalszej kolejności koszty energii elektrycznej, usług telekomunikacyjnych lub innych obciążeń ustalonych w drodze wewnętrznych uregulowań. Eksperci wskazują, że nie bez znaczenia pozostaje wymiar czasu pracy przeznaczony na pracę zdalną, a także wartość tego nowego benefitu pożądanego na tak zwanym rynku pracy pracownika. Stąd wysnuwamy prosty wniosek, że podejście do kwoty zwrotu kosztów powinno zostać zbadane zależnie od branży. Weź również pod uwagę, że ryczałt nie będzie stanowił dla pracownika przychodu.
A co za tym idzie, nie będziemy z tego tytułu opłacać składek Z U S, co z pewnością zainteresuje gorliwych przedstawicieli Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, którzy odwiedzą nas podczas kontroli i z pewnością nie omieszkają sprawdzić przepisów, na mocy których składnik wynagrodzenia nie stanowi podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie społeczne. Wydaje się, że jedną z najtrudniejszych i jednocześnie nieocenionych kwestii związanych z wdrożeniem pracy zdalnej będą obowiązki związane z zapewnieniem bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, a także ich kontroli. Zasady kontroli świadczenia pracy oraz wymogi B H P muszą zostać opisane w przepisach wewnątrzzakładowych. To samo dotyczy ochrony danych osobowych i procedur zabezpieczających obszar RODO. Jak wiemy, zagrożony jest gigantycznymi karami, dlaczego, dlatego trzeba go objąć właściwą atencją. A teraz uwaga, ważny obowiązek pracodawcy. Podmiot zatrudniający co do zasady będzie musiał uwzględnić wniosek o pracę zdalną złożony między innymi przez pracownika będącego rodzicem dziecka z niepełnosprawnością, kobietę w ciąży, a także rodzica dziecka w wieku do czwartego roku życia. Pracodawca będzie mógł odmówić uwzględnienia wniosku tych pracowników tylko jeśli uwzględnienie to nie będzie możliwe ze względu na organizację pracy lub rodzaj wykonywanej pracy przez pracownika, zaś o przyczynie odmowy uwzględnienia wniosku będzie zobligowany poinformować pracownika w postaci papierowej lub elektronicznej w terminie siedmiu dni roboczych od dnia złożenia wniosku przez pracownika. Więcej o wdrożeniu pracy zdalnej oraz obowiązkach w kontekście B H P, w tym ocenie ryzyka zawodowego, przeczytasz w najnowszym magazynie H R na Szpilkach, który możesz pobrać bezpłatnie na moim blogu. Link podrzucę Ci oczywiście w opisie do tego filmu. Więcej na temat pracy zdalnej, ale również przygotowania się pracodawcy do zmian, które wejdą w życie już niebawem, dowiesz się również na naszych szkoleniach w zakładce sklep na mojej stronie h r na szpilkach kropka p l. Znajdziesz kalendarium szkoleń, w tym również szkolenia dotyczące planowanych zmian w przepisach Kodeksu Pracy. Przechodzimy zatem do newsu drugiego. Nowe elementy umowy o pracę i obowiązki informacyjne. Projekt nowelizacji Kodeksu Pracy w obszarze tak zwanej dyrektywy Work-Life Balance doprecyzowuje i rozszerza katalog elementów, które będą musiały znaleźć się w treści umowy o pracę. Podstawowa zmiana, która de facto stanowi uregulowanie praktyki, polega na obowiązku wskazania w umowie o pracę adresu siedziby pracodawcy, a w przypadku pracodawcy będącego osobą fizyczną nieposiadającego siedziby miejsca zamieszkania. Umowa o pracę na okres próbny będzie musiała zawierać informacje dotyczące przedłużenia jej trwania, o czas urlopu lub innej usprawiedliwionej nieobecności pracownika w pracy, jeżeli takowe w czasie trwania okresu próbnego wystąpią. Pracodawca będzie zobowiązany potwierdzić w umowie okres, na który strony mają zamiar zawrzeć umowę o pracę na czas określony, a w przypadku, gdy okres ten determinuje dopuszczalną długość okresu próbnego. Przypomnijmy, że na mocy projektowanych przepisów ma on wynosić maksymalnie jeden miesiąc w przypadku późniejszego zawarcia umowy na czas określony nie krótszy niż sześć miesięcy lub dwa miesiące w przypadku zamiaru zawarcia takiej umowy na okres krótszy niż dwanaście miesięcy. Istna rewolucja czeka naszą starą, dobrą informację o warunkach zatrudnienia. Tutaj i objętość, i zakres przejdą poważną metamorfozę. Oprócz danych wskazywanych aktualnie w informacji, czyli obowiązującej dobowej i tygodniowej normie czasu pracy, częstotliwości wypłaty wynagrodzenia za pracę, przysługującym wymiarze urlopu wypoczynkowego, długości okresu wypowiedzenia oraz układzie zbiorowym, którym dany zakład pracy jest objęty, pracodawca będzie musiał w ciągu siedmiu dni od dnia zawarcia umowy o pracę poinformować pracownika o przysługujących mu przerwach w pracy, dobowym i tygodniowym odpoczynku, zasadach pracy w godzinach nadliczbowych i rekompensaty za nią, zasad dotyczących przechodzenia ze zmiany na zmianę w przypadku pracy zmianowej, innych niż określone w umowie o pracę składnikach wynagrodzenia oraz świadczeniach pieniężnych lub rzeczowych, w wymiarze przysługującego pracownikowi płatnego urlopu innych zwolnień od pracy, obowiązującej procedurze rozwiązywania stosunku pracy, w tym o wymogach formalnych, długości okresu wypowiedzenia oraz terminie odwołania do sądu pracy lub, jeżeli nie jest to możliwe, określenie długości okresu wypowiedzenia w dacie przekazywania pracownikowi tej informacji, sposobie ustalania okresów wypowiedzenia. Pracodawca poinformuje również za pomocą informacji do umowy o pracę o prawie pracownika do szkoleń w przypadku, gdy są one na mocy wewnątrzzakładowych regulacji zapewniane przez pracodawcę oraz układzie zbiorowym pracy lub innym porozumieniu, którym pracownik jest objęty. Niestety to nie wszystkie zmiany i obowiązki. Doprawdy nie sposób jest je wymienić wszystkie i omówić w tak krótkim czasie, jak trwa nasz H R Detektyw, dlatego zapraszam Cię na szkolenie ze zmian w prawie pracy prowadzone w Akademii Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego i Zarządzania Zasobami Ludzkimi przez niezawodną mecenas Joannę Cur. Szkolenia odbywają się zarówno online, jak i offline, a wszystkie szczegóły dostępne są na mojej stronie w zakładce sklep.
News trzeci. Kontrola trzeźwości. Na ten głos rozsądku czekamy. Według projektu ustawy nowelizującej pracodawcy zyskają uprawnienie do przeprowadzania prewencyjnej oraz wyrywkowej kontroli pracowników na obecność w organizmie alkoholu lub środków działających podobnie jak alkohol. Zanim przejdziemy do meritum, przypomnijmy, iż pracodawca będzie mógł przeprowadzić kontrolę przy użyciu metod niewymagających badania laboratoryjnego. Pracodawcy, którzy będą chcieli wdrożyć procedury kontrolne w swoich organizacjach, będą musieli określić wymagane ustawą warunki i zasady przeprowadzania kontroli w źródłach zakładowego prawa pracy, takich jak regulamin pracy, układ zbiorowy pracy czy ponadzakładowy układ zbiorowy pracy. Przepisy te objąć muszą nie tylko sam fakt wdrożenia prewencyjnej kontroli trzeźwości, ale między innymi również grupy pracowników, które podlegać będą kontroli, sposób jej przeprowadzania, rodzaj wykorzystywanych narzędzi, a także czas i częstotliwość jej przeprowadzania. Pracodawca będzie miał obowiązek każdorazowego dokumentowania przebiegu badania z uwzględnieniem wskazanych w ustawie informacji. Będzie się to wiązało z bardzo wrażliwym obszarem ochrony danych osobowych i tutaj również ustawodawca proponuje surowy rygor odnośnie upoważnienia do przetwarzania danych osobowych i ich przechowywania. Szerzej o projektowanych procedurach związanych z badaniem trzeźwości pisałam już na moim blogu h r na szpilkach kropka p l, do którego odwiedzenia serdecznie Cię zapraszam. W kontekście wdrożenia procedur ko- kontroli trzeźwości musisz wziąć pod uwagę ważny aspekt. O przeprowadzeniu kontroli trzeźwości lub kontroli na obecność środków działających podobnie do alkoholu pracodawca będzie musiał poinformować pracowników w sposób e, przyjęty u danego pracodawcy nie później niż dwa tygodnie przed rozpoczęciem jej przeprowadzania. Jeśli pracodawcy zależy na szybkim wdrożeniu w życie tego rozwiązania, procedury trzeba przygotować naprawdę sprawnie, zanim jeszcze ustawa zostanie opublikowana w Dzienniku Ustaw. News czwarty. Ustawa o sygnalistach. siódmego lipca opublikowano kolejny, trzeci już projekt tak zwanej ustawy o sygnalistach, czyli ustawy o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa. Prace nabierają tempa, czas najwyższy, bo termin na wdrożenie przepisów do polskiego porządku prawnego minął siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Informacja ta jest szczególnie istotna dla dużych firm, gdyż w pierwszej kolejności do wdrożenia procedur przyjmowania zgłoszeń zobowiązane będą podmioty prywatne, na rzecz których pracę wykonuje co najmniej dwieście pięćdziesiąt osób. Firmy, w których pracę świadczy co najmniej pięćdziesiąt i mniej niż dwieście pięćdziesiąt osób, zobowiązane będą do ustalenia procedury wewnętrznej do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Ponieważ wiele międzynarodowych organizacji, chcąc działać w zgodzie z prawem unijnym, nie czekało na przepisy krajowe i zawczasu wdrożyło procedury ochrony sygnalistów, będzie zobligowanych do ich weryfikacji i dostosowania do nowego ustawodawstwa. Jednym z najważniejszych obowiązków pracodawcy, obok oczywiście spełnienia ustawowych wymogów związanych z wdrożeniem procedur oraz, oraz samą ochroną sygnalistów, będą szkolenia dla pracowników. Każdy członek zespołu powinien wiedzieć, w jaki sposób korzystać z dostępnych u pracodawcy kanałów zgłoszeń nieprawidłowości. Zakres przedmiotowy i podmiotowy ustawy o ochronie osób zgłaszających naruszenia prawa został przeze mnie opisany na blogu, ale na potrzeby naszego dzisiejszego spotkania przypomnę pokrótce, że zgłaszanie naruszeń prawa będzie mogło być dokonywane nie tylko przez pracowników, lecz także przez inne osoby, które powzięły wiadomość o naruszeniu prawa w kontekście związanym z pracą, niezależnie od podstawy prawnej i formy świadczenia pracy, jak również niezależnie od tego, czy dany stosunek prawny ma zostać dopiero nawiązany, istnieje, czy już może ustał. Co więcej, najnowszy projekt ustawy powiększył to grono o członków jednostki organizacyjnej nieposiadającej osobowości prawnej, czyli na przykład spółki komandytowo-akcyjnej. Jeśli chodzi o obowiązek pracodawcy, to należy tutaj wymienić szczególnie obowiązek prowadzenia przez podmiot rejestru zgłoszeń wewnętrznych oraz administrowanie danymi zgromadzonymi w tym rejestrze. Wpisy do rejestru będą dokonywane na podstawie zgłoszeń wewnętrznych. Przewidywany okres przechowywania danych w rejestrze zgłoszeń to piętnaście miesięcy liczonych od dnia zakończenia działań następnych. Czy miałaś, miałeś, miałaś już okazję zapoznać się z obowiązkami pracodawcy w kontekście ustawy o sygnalistach? Zapewne śledzisz doniesienia medialne i wiesz, że nawet największe korporacje i giganci technologiczni nie pozostaną wobec tych nowych przepisów bezkarni, a przygotowanie się do wdrożenia procedur będzie naprawdę bardzo czasochłonne i wymagające, dlatego już dziś musisz koniecznie zainteresować się tymi zmianami. Co więc mogą zrobić mniejsi gracze? Po prostu spełnić wymogi formalne, wdrożyć wymagane prawem procedury i edukować pracowników. Daj znać, jak ten obszar został zaopiekowany w Twojej firmie. Bardzo jestem tego ciekawa, czy już rozpoczęliście jakiekolwiek działania i czynności związane z przygotowaniem się do przepisów o sygnalistach. News piąty. Czas pracy cudzoziemców. Kolejna nowelizacja specustawy o zatrudnianiu obywateli Ukrainy, a w niej znaczące zmiany. Aktualnie rozszerzono katalog warunków zatrudnienia, które musi spełnić pracodawca powierzający pracę obywatelowi Ukrainy na podstawie powiadomienia. Według nowych przepisów pracodawca musi przestrzegać warunków zatrudnienia zadeklarowanych podczas składania powiadomienia o powierzeniu pracy Obywatelowi Ukrainy, w szczególności wymiaru czasu pracy lub liczby godzin, a także wynagrodzenia. Państwowa Inspekcja Pracy oraz Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej wypowiedziały się w tej kwestii bardzo rygorystycznie. Powierzenie pracy na warunkach innych niż wskazane w oświadczeniu lub zezwoleniu jest niedozwolone. Organy konsekwentnie stoją na stanowisku, że najmniejsze przekroczenie wymiaru czasu pracy ponad to, co wskazane zostało w dokumentach, stanowić będzie nielegalne zatrudnienie cudzoziemca. Choć opinie ekspertów w tej materii są mocno podzielone, a praktyka pokazuje, że zatrudnianie cudzoziemców jest dla wielu pracodawców łataniem kadrowych braków, to nie ma wątpliwości, że obowiązkiem pracodawcy jest nie tylko organizowanie pracy w sposób zapewniający ciągłość działania firmy, lecz także właściwe i zgodne z prawem ewidencjonowanie czasu pracy bez względu na to, jakiej są narodowości jego pracownicy. Mam nadzieję, że w Twojej firmie dbacie o work-life balance wszystkich swoich pracowników i nadgodziny stanowią wyjątki w naprawdę kryzysowych sytuacjach. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i polecam się we wszystkich sprawach związanych z prawem pracy. Odwiedzaj mój blog, gdzie dostarczam wiele ciekawych treści, bezpłatnych e-booków, a w ostatnim czasie wspaniały kwartalnik H R na Szpilkach, w którym grono autorów stanowią największe kancelarie prawne w całej Polsce oraz uznani menadżerowie z ogromnymi sukcesami na zawodowych kontach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku H R Detektywa za dwa tygodnie. Jeśli przed Tobą urlop, to życzę Ci przyjemnego wypoczynku. Dobrego wieczoru.